Tak jak widzieliście na timelapsach, zaczynałem sobie układać płytki w kopertę. Było trochę zabawy z tym cięciem, żeby te wszystkie skosy połapać i tak dalej. Na chwilę obecną tak to wygląda. Film ostatnio nie wrzucałem, bo na razie nie ma czasu. Wiadomo, jestem dopiero tylko na weekendy zjeżdżam do domu, bo ta robota jest trochę daleko za Wejherowem. Codzienne dojeżdżanie by mijało się z celem. Za dużo czasu po prostu bym stracił na dojazdy. Tak jak widzicie, takie płytki, imitacja lastryko. Piszcie w komentarzach, jak wam się podoba. Właściciele sobie takie płytki wybrali. Musiałem sobie każdy po rogach musiałem ścinać, żeby symetrycznie na środku to wychodziło, żeby wszystkie fugi się zgrywały. Jeżeli chodzi o te płytki, które przyjdą na tą ścianę i na tą, i na Geberit, to dzisiaj mamy przyjść między 10, dzisiaj mamy poniedziałek, między 10 a 14 ma być kurier. Czekamy na płytki, bo były szukane w Castorama, w innych sklepach była dostępność po prostu bardzo mała, bo tam metr kwadratowy czy tam 1,5 metra. No i się okazało tak, że te płytki aż z Wrocławia jadą kurierem, bo tylko w Castoramie w tym sklepie były dostępne na chwilę obecną, tak to trzeba było po prostu czekać 3, nawet i 4 tygodnie za płytkami. Dlatego taka mała niespodzianka wyszła. Także co, tak jak widzicie, na chwilę obecną tak to wygląda. W timelapsach widzieliście, jak tam po prostu było to układane, mniej więcej jakby to, żeby to wszystko spasować. Tak jak jeżeli ktoś nie widział poprzednich filmów, to powiem tylko tyle, że odpływ liniowy musiał być zamontowany w tą stronę. Tutaj była rura kanalizacyjna, setka jest schowana, nie było możliwości, żeby się to podłączenie, po prostu nie było miejsca. To będzie tylko, nie będzie żadnej deszczownicy. Na poprzednich filmach też o tym wspominałem, że będzie tylko bateria i słuchawka, bo tu jest druga łazienka, bo to jest mieszkanie dwupoziomowe, druga łazienka jest na piętrze niżej. Jest 4 razy taka, też ma być, jest planowany remont, ale to chyba będzie dopiero albo pod koniec tego roku, albo w przyszłym roku jeszcze zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No i macie, gdzie już półki sobie przykleiłem, widzicie, narożnik do 45 stopni. Muszę schodzić piętro niżej, bo na piętrze niżej mam rozstawioną moją maszynę do cięcia na mokro. Folię trzeba było tam pozabezpieczyć, żeby gdzieś na dół nie ciekło, także wiecie, tutaj do cięcia trzeba zejść na dół, sobie przyciąć, przymierzyć, jak coś nie pasuje, znowu zejść na dół i tak dalej. Tutaj będzie, tak jak wcześniej wspominałem, umywalka nablatowa, kanalizacja, woda, wszystko było doprowadzone. Chciałem więcej filmów nagrywać, no ale naprawdę ciężko jest z czasem. Fajne płytki, ogólnie mi się też podobają, takich jeszcze nie kładłem. W sumie nawet w sklepach nie widziałem, bo się nie rozglądałem. Tak jak nie wiem, na kamerze pewnie to widać, spadki są wszędzie porobione.
Jedyny co problem napotkaliśmy tutaj, że będzie z montażem kabiny prysznicowej, a mianowicie będzie tutaj tylko szyba prysznicowa na stałe z każdej strony. Wcześniej to było mierzone przed skuciem, ale tutaj tynk z tej ściany był cały skuty, bo wszystko odchodziło, odparzyło. Szpachelką po prostu sobie lekko zdrapałem i całe płaty odchodziły, więc szerokość się zmieniła. Na szczęście zanim wyszło to, zanim położyłem te płytki tutaj w tej strefie, gdzie będzie półka i jest ten. Tak jak widzieliście na poprzednich filmach, to była otwarta przestrzeń, to po prostu miałem zabudować, tu był zrobiony stelaż, płyta karton gips, przejechany hydroizolacją i te płytki miały przeklejone, mają przejść tutaj tak na podłogę w strefie prysznicowej. Na tej stronie będą takie małe płytki niebieskie, tak samo i z drugiej strony jak Geberit. Wtedy będziemy, jak już będą wszystkie płytki położone, to będzie to jakoś wyglądało, będę musiał góry jeszcze na pewno ściany podrównać, bo to będzie gładź, sufit jest tak naprawdę do poprawy, bo w miejscach, gdzie tynk odpadł, to jak widzicie w rogu brakuje. Zresztą ta stara farba, tak widzę, że za mocno się nie trzyma, będę musiał chyba ją też zdrapać, żeby później jakichś niespodzianek było. Trochę wyszło różnych rzeczy, no na pewno tak jak też na filmach wcześniej wspominałem, duży problem właśnie był, żeby podpiąć się do pionu kanalizacyjnego, przepraszam, bo bardzo dużo zmian, to jest bardzo mała łazienka, często ciężko się obrócić, trzeba gdzieś coś położyć, to trzeba wynieść, bo człowiek się nie może położyć jakąś wiertarkę czy coś, to już się nie może obrócić. Tak samo tutaj w rogu, tylko tak powiem pokrótce, bo nie wszyscy oglądają pewnie wszystkie poprzednie odcinki. Jeżeli ktoś jest nowym widzem na moim kanale, to zapraszam do poprzednich odcinków z tej łazienki. Było chyba 3, jak dobrze pamiętam, to będzie czwarta część. Tu w rogu był stelaż WC. Ten stelaż WC jest przesunięty tutaj. Tu gdzie jest stelaż WC, to była wcześniej umywalka, także masa zmian była. Dużo kucia, przerabiania, myślenia, jak to zrobić. Bardzo dużo czasu zeszło właśnie, tak jak mówię, żeby się podpiąć do tego pionu. Tak praktycznie cała podłoga w łazience była skuta, żeby się dostać, te połączenia wszystkie porobić. Na to bardzo dużo czasu poszło. No wiadomo, że tak jak mówiłem, tą ścianę trzeba było postawić. Bo tak jak widzicie, wcześniej ściana w tej łazience szła tutaj. Jak macie te braki w suficie, czyli łazienka do jakichś pół metra kwadratowego się powiększyła. Jest bardziej obstawna, bo miało się zmieścić wszystko, tak? Bo wcześniej nie było tutaj ani żadnej kabiny prysznicowej, ani żadnej szyby prysznicowej i tak dalej. Było po prostu tylko na początku, jak ja tu wchodziłem, to był tylko stelaż WC i umywalka, nie było żadnego prysznica i tak dalej, ale tutaj ogólna myśl taka miała być, że po prostu miała być jeszcze strefa prysznicowa, kabina prysznicowa będzie gdzieś, znaczy ta szyba, przepraszam, będzie gdzieś wychodziła gdzieś minimalnie za spadkiem, czyli jakieś 7-8 cm od stelaża. Stelaż tak samo musiałem poszerzyć o 3 cm, żeby tutaj się wszystko zgrało, bo tak też nie pasowało.
Bo tu ma blat 60 dokładnie wejść. Także było trochę myślenia, przestawiania, kombinowania, kucia i tak dalej. Było dużo opcji różnych. Tutaj wcześniej miał być stelaż WC, miał być tutaj, umywalka tutaj. No było dużo różnych zmian, ale lepiej tutaj po prostu mniejsza odległość od stelaża WC do pionu. Oczywiście spadek był zachowany, tam na chyba jakieś zdjęcia też wrzucałem ostatnio na poprzedniej części, ale już nawet nie pamiętam, jak to dokładnie wyglądało. No tak samo płytki nie będą do samego sufitu, tylko na tej strefie prysznicowej kabina ma chyba 1,95 m. Wstępnie z tego co pamiętam tak było zgadniane, że po prostu będę jechał z całymi płytkami od dołu i zobaczymy, jak u góry wyjdzie, żeby jakieś tam docinki od dołu albo góry nie robić. Ewentualnie może być tak, że tam te parę centymetrów wyjdzie płytka górna poza kabinę. I tutaj ten profil, który będzie przychodził, ma się łączyć z całością, czyli strefa prysznicowa jak najbardziej ok. Przy takiej małej łazience to i tak to spoko będzie wyglądało. Postaram się jeszcze, zanim zjadę na kolejny weekend do domu, nagrać jakieś na więcej po prostu w ciągu soboty i niedzieli. Zmontować jakieś dwa filmy i tam wrzucić na niedzielę coś i w tygodniu postaram się, bo naprawdę czasu jest mało. Wiecie, jak na wszystko czasu potrzeba. Montaż, zmontowanie, jeśli człowiek przyjedzie tylko na weekend do domu, to chce się tam z narzeczoną trochę czasu spędzić. No wiadomo, że nie będę cały dzień siedział przy komputerze i montował filmów od rana do nocy, no ale te dwa, trzy filmy postaram się wrzucić. No wiadomo, że to będzie rozległość w czasie duża, nie będzie tak, że po prostu dzień po dniu będę to wrzucał, bo nie, tak jak mówię, nie na wszystko jest czas. To wiadomo, że tutaj będzie później silikon, fugi, to dopiero efekt będzie dopiero jak ja to wszystko zrobię na gotowo, ale wizualnie widzicie już mniej więcej, jak to będzie wyglądało. To myślę, że teraz nie będę przedłużał i zapraszam do dalszego oglądania. Więc tak, wszystkie płytki zostały położone. Tak jak widzieliście na timelapsach, trochę zabawy z tym było. Płytki są bardzo małych wymiarów. A druga sprawa, że one nie mają regularnych fug. Tak jak nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, nie są one w linii prostej, tylko mają takie dziwne, dziwne uskoki. Trochę tych płytek do położenia to było, znaczy metrażowo to może nie, Ale wiecie, jak są małe wymiary, to znacznie wydłuża pracę. Więcej płytek w tej łazience nie będzie. Tak jak wcześniej wspominałem, dotąd tutaj na równo z tymi płytkami przyjdzie profil i tu będzie kabina zamykana z dwóch stron. Znaczy, przepraszam, przesuwne drzwi będą w jedną stronę i jedna część będzie na stałe, wiadomo, tak? Czyli kabina będzie się zaczynała gdzieś, znaczy po prostu profil będzie się kończył na równo z tymi płytkami, czyli ta strefa mokra, że tak powiem, będzie całkowicie zamknięta. Jeżeli chcecie wiedzieć, to od razu mówię, że oczywiście hydroizolacja była zrobiona, zresztą kto śledzi mój kanał, to wie, że zresztą pokazywałem, że hydroizolacja była wykonana w tych strefach mokrych, bo tutaj tak samo te półki to jest zabudowa z profili i z płyty karton gips zrobiona, bo tutaj miały być docelowo dwie półki. Wcześniej była opcja, żeby te płytki się zgrywały równo z tymi, ale tak stwierdziliśmy, że kiepsko będzie to wyglądało, jakby było na równo, dlatego są lekko wpuszczone. I ten filar dosyć mocno uciekał w prawo, dlatego też była opcja, żeby trochę poszerzyć, bo przykręciłem sobie dwie płyty z jednej, z tej strony i jedną z tej, bo pod spodem, pod tą płytą karton gips idzie belka, także wiadomo, że tego to nie było do ruszenia i dlatego, tak jak mówię, że to trzeba było po prostu zrobiłem to tak, żeby było sobie symetrycznie, bo to i tak było przesunięcie wtedy w lewą stronę. A przy dołożeniu przynajmniej wyszło tak, że wyszły trzy całe płytki, że nie wyszła żadna docinka, to na pewno też to będzie lepiej wyglądało. Płytki podłoga, tak jak widzicie, i częściowo tutaj ściana zabudowa, imitacja jakieś lastryko, to jest coś tego, dosyć ciekawie to wygląda. Teraz jeszcze będzie wybór fug. Tu właściciele będą się zastanawiać właśnie, jakie fugi do tego dobrać. Geberit, tak samo z tych niebieskich płytek, masa cięcia było, masa narożników. Tak jak widzicie, górny krawędzie, wszystko do zeszlifowania, plus tak z dwóch stron. I wiadomo, z jednej i z drugiej strony, ale tak miało być, takie płytki były wybrane. Teraz kolejne etapy pracy to będę po prostu, mam płytę karton gips i będę sobie jej tutaj przyklejał. Wcześniej to nie było robione z tego względu zobaczyć, jak to wyjdzie, bo tutaj było te drzwi prysznicowe razem z profilami mają dokładnie, jak dobrze pamiętam, 110 cm, a na chwilę obecną to jest około 113, dlatego będzie trzeba coś zgubić na profilach, jakaś tam regulacja mała jest, a jeżeli się okaże, że ta regulacja jest zbyt mała, to po prostu się kupi taki profil dodatkowy poszerzający i to, żeby to było po prostu w całości zamknięte. Wcześniej była opcja, że było wymierzone, że powinno być ok, ale nie, już nie pamiętam chyba, nie wiem, nie pamiętam, czy o tym wspominałem, ale ta ściana, tam widzicie jeszcze resztki tynku zostały po rogach. Ten tynk, który był położony na tej ścianie, to po prostu cały później się okazało, że trzeba było wszystko skuć, bo wszystko odparzyło, po prostu wystarczyło, że szpachelką sobie Wsunąłem, bo była taka lekka szparka, był głuchy, po prostu jak pukałem, to był głuchy ten tynk, no i po prostu wszystko odleciało, tak i tak 1,5 cm znowu odeszło, dlatego gdzieś to trzeba było zgubić. Płyty nie były wcześniej przyklejane, z tego względu, że zrobiłem hydroizolację wszędzie, a druga sprawa, żeby zobaczyć, jak to wyjdzie, bo tak powiedział, jak macie kabinę z każdej strony zamykaną, to musicie się łapać tych wymiarów, nie tak, że zrobię, że to pół centymetra gdzieś tam 3-5 mm nie będzie wam żadnej różnicy robiło, trzeba jakoś się do tego przyłożyć, żeby to miało ręce i nogi, no wiadomo, że pion też musi być, bo te profile będą widoczne, jak będą odchodziły. Z tymi płytkami było na tyle zabawy, żeby to się zgrać na tych fugach. No i druga sprawa, że tak jak mówię, nie są fugi równe, są takie, uciekają w każdą stronę i te płytki, jeżeli chodzi o płaszczyznę, też tutaj rogi, środek płytki chowa się do środka, rogi wychodzą na zewnątrz, coś takiego jest, one ogólnie takie miały być. Takie płytki sobie tutaj było wybrane, takie były położone, no nie ukrywam, że bardzo dużo czasu pochłonęły te płytki. No wiadomo, jeżeli to by miały być płytki 60 na 60 też na ścianach, czy jakieś większe, no to dużo szybciej by to poszło, no ale efekt sami ocencie, wiadomo, od gusta się nie dyskutuje, chociaż takie płytki, w sumie takie wymiary pierwszy raz składam, no ale no wiadomo, że wyszło to dobrze, no ale tak jak mówię, sporo czasu na to poszło. Co zostało w tej łazience, no to na pewno, tak jak mówię, zlicuję się, po prostu poprzyklejam płyty karton gips na klej gipsowy wcześniej, oczywiście sobie zagruntuję te miejsca nad płytkami, między sufitem. Sufit będę musiał pewnie też tą starą farbę zdrapać, bo widzę, że tam w kilku miejscach dosyć odparza, oświetlenie będzie przesunięte. To oświetlenie pójdzie tutaj, ten sufit jeszcze muszę wypełnić, bo to tak jak mówiłem wcześniej, to była ściana. Tu będzie lampa taka trochę wisząca, tu będzie lustro, na takim pasku wisiało, no i tu będzie umywalka. No i co jeszcze? No i montaż tej kabiny, tak? Później montaż miski WC i później wszystko to, co będzie wszystko dołożone płytami, to będzie pomalowane na biało. Także jak widać, że to już zaczyna przypominać łazienkę, masa pracy było. Tak jak mówiłem wcześniej, chyba też o tym wspominałem, żeby do pionu się podłączyć był problem. Kucie było przerabianie, noszenie gruzu. Możecie uwierzyć lub nie, ale z tej łazienki prawie 2 tony gruzu poszło. Z tym skuciem, z kaflami, z tą starą toaletą, z tym wszystkim, no naprawdę, najpierw był jeden worek kupiony. Później się okazało, że trzeba dokupić drugi, stwierdziliśmy, że może tak maksymalnie do połowy go wypełnimy, a się okazało, że też był wypełniony. Dużo ludzi właśnie, ciężko to jest czasami ocenić, ile gruzu będzie zdane łazienkę, dopiero to wychodzi, jak zacznie się skuwać i ile jest zaprawy, bo kiedyś nie klei na klej do płytek, tylko zaprawa, to chociaż tutaj już widzę, że to był klej używany, chociaż ta łazienka, z tego co pamiętam, była 20 lat temu robiona. No ale nic, sporo pracy było, ściana była tak samo do przesunięcia, tak jak mówiłem, bo docelowo była tutaj, łazienka się trochę znacznie powiększyła, nie było wcześniej żadnego prysznica, tylko była Był sam tylko zlew i stelaż WC, a teraz i będzie można normalnie korzystać, się wykąpać. Myślę, że jeżeli chodzi o miejsce, to wystarczająco można wejdzie sobie tutaj, można wejść. Kabina sięgnie dotąd, także śmiało. Jest sporo miejsca, tutaj dwie półeczki. Będzie można sobie postawić żel czy jakieś mydło i się normalnie, będzie można normalnie korzystać. Także myślę, że na dzisiaj to będzie wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.